Witajcie. Już dwudziestego czwartego maja konferencja Big Business Meets Science, na którą serdecznie Was zapraszam. Konferencja jest dedykowana dla ludzi, którzy pracują w biznesie, zarządzają firmami. Oprócz tego zajmują się stalą nierdzewną oraz ponadto chcą wspierać edukację demokratyczną dzieci i młodzieży. Wydaje się, że te trzy tematy nic nie łączy, natomiast łączy je właśnie ta nazwa Big Business Meets Science. Biznes spotyka się z nauką. A czym jest edukacja? Edukacja jest podnoszeniem wszystkich wzwyż. Zapraszam serdecznie.